Cześć dziewczyny, cześć chłopaki, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym mieście w Stanach Zjednoczonych. Jestem teraz w San Francisco i dzisiaj zabieram Was w kolejne ładne miejsca do zobaczenia. Ale zanim piękne miejsca do zobaczenia, to chcę Wam pokazać hostel, w którym jestem, bo on mi się bardzo podoba i jest w ogóle taki przytulny. Zacznę od mojego pokoju. Tutaj okno z widokiem na... Akurat nie ma nic ciekawego. O, wyszło słońce! To jest jakby tył budynku. Są tutaj 4 łóżka, ale jestem sama w pokoju, więc też bardzo spoko. Łóżko numer 1. Znaczy tak naprawdę łóżko numer 4. Łóżko numer 4, łóżko numer 3, na którym ja śpię. Tutaj są kolejne łóżka, lustro. Hejka! Łóżko numer 2 i numer 1. Wszystkie trzy są puste. Tylko ja tutaj śpię. Mamy też umywalkę, co jest moim zdaniem bardzo przydatne w hostelach. Pierwszy raz chyba widzę umywalkę w hostelu, a jest to naprawdę dobry pomysł. Tutaj jest jeszcze taka mała szafa, w której nic nie ma. I drzwi wejściowe. Więc tutaj tędy się wchodzi. Pod spodem są takie szafeczki, które można zamknąć na kłódkę. I tam możecie sobie włożyć swoje rzeczy. I zamknąć je na kłódkę. Jest naprawdę duża, więc można tutaj nawet całą walizkę, taką dużą walizkę włożyć. Idziemy dalej. Żeby pokazać Wam następne części, muszę już mieć maskę na twarzy, ponieważ trzeba ją nosić we wszystkich miejscach. Więc tak, wychodzimy z pokoju. I idziemy do przodu. Tak wygląda korytarz. Tutaj są takie ładne schodki, którymi można zejść albo wejść na następne piętra. Okno. Ładne obrazy. Idziemy dalej. I tutaj rozdzielają śmieci i to też bardzo na plus. Tym bardziej, że w Stanach Zjednoczonych to tak raczej średnio obchodzi ich dbanie o środowisko. Tutaj dalej są pokoje. Tu jest taki jakby, no to nie jest patio, ale taki środek budynku, żeby pokoje w środku, jakby w środku budynku od strony zewnętrznej też miały światło. Tutaj są schody, którymi można zejść do lobby. Winda, ja jestem na 5. piętrze.
To znowu ja, hejka. Pokażę wam jeszcze toaletę, <laughs> ponieważ jest ona naprawdę ciekawa. Zobaczcie. Jest to toaleta i od razu umywalka. I jak spuścicie wodę, woda się będzie spuszczać w toalecie i nowa się będzie napełniać. Wy możecie myć ręce w tym czasie i potem ta woda jakby brudna od waszych rąk będzie czekała na następne spuszczenie toalety, więc to jest naprawdę eco-friendly. Wiem, że coś takiego mają w Japonii, ale pierwszy raz w ogóle widzę to na oczy i w życiu bym nie pomyślała, że w Stanach coś takiego będzie. Więc pokażę wam, jak to działa. Tu się woda spuściła, a tu leci nowa. Wy sobie myjecie ręce, jest obok mydło. Ta woda leci przez 2 minuty. Po 2 minutach, o, nawet mniej. Aha, bo kliknęłam na takie jakby mniejsze ciśnienie. Ręce umyte, woda czeka, zaoszczędzone trochę wody. Nie myślałam nigdy, że pokażę wam toaletę na moim vlogu. Idziemy dalej, piętro drugie. Tam są takie pokoje do odpoczynku. Jest no taki social area. A teraz oczywiście nie można robić social. Następny pokój to jest taki pokój, napisali, że to jest taki cichy pokój, jak ktoś chce, nie wiem, posiedzieć na laptopie czy coś takiego. Są tutaj szafki, jest stół, jest mała ławeczka, widok też na to patio, to chyba to patio, co wam pokazywałam, to jest jego dół, najniższe piętro. To patio idzie w górę. Taka wielka jenga, tak to się nazywa. Patrzcie, jaka wielka. To jest moja dłoń. To jest jeden klocek. Idziemy na dół. I tutaj jeszcze wam tak pokażę z góry. To jest recepcja, lobby i tyle. Muszę sprawdzić, w którą stronę iść, ale wydaje mi się, że muszę iść w tamtą stronę, bo chcę sobie dojść na piechotę do takiego, co się nazywa pier. No to jest takie jakby miejsce przy morzu, taki deptak przy morzu. Tam jest też ten Alcatraz, ale sprawdziłam. Do Alcatraz można teraz wejść, ale można go zwiedzać tylko na zewnątrz, więc nie mogę wejść do żadnych budynków. I wydaje mi się, że to trochę nie ma sensu, Teraz jeszcze na recepcji w moim hostelu zapytałam się jednego pana, który tam pracuje, i on też powiedział, że jeśli nie można wejść do środka, to nie ma sensu płacić $30 ponad, żeby oglądać tylko te budynki z zewnątrz, więc myślę, że to sobie odpuszczę, ale i tak pójdę w tamtą okolicę, bo bardzo ją lubię, tam jest bardzo ładnie. Muszę teraz sprawdzić, w którą stronę mam iść i pokażę wam trochę San Francisco. Po 30 minutach spacerku oto pierwszy punkt naszego zwiedzania San Francisco. To jest taki market, do którego zaraz sobie wejdziemy. Tam jest dużo ładnych rzeczy w środku. Ja już tutaj byłam, ale bardzo chętnie przejdę się z wami jeszcze raz, żeby wam to wszystko pokazać. To się nazywa Marketplace and Ferries i teraz wchodzimy do środka. Oczywiście moje pierwsze spostrzeżenie to, zobaczcie, jak tu pusto, ale czy to problem? Nie dla mnie. Tak wygląda z jednej strony. Są tutaj różne takie ekologiczne rzeczy do kupienia, takie bardziej fancy, wiecie, jakieś wina, jakieś dobre sery. Możecie zobaczyć, że mnóstwo miejsc jest zamkniętych z racji tego, że turystów raczej teraz tutaj nie ma. Mamy jakieś czekoladki różne, skarpetki, inne cudawianki. Proszę bardzo, ładnie bardzo tutaj pachnie. Tak świątecznie już. Tutaj jakieś rzeczy do parzenia kawy. Specjalne rodzaje kaw, kubki. Ten kubeczek jaki słodki. Teraz pokażę wam coś, co na pewno wam się spodoba. Patrzcie, jakie słodkie cukiereczki. Różne smaki. Ale wszystkie wyglądają przepięknie. Patrzcie na te pudrowe. A tutaj są takie ładne rękodzieła. Możecie zobaczyć sobie ceramika, jaka piękna. I na górze słodki krasnolud.
Jakie ładne świeczniki. Wszystko takie śliczne. Popatrzcie, jakie słodkie. To jest malutkie, to jest mój palec, a to jest wielkość tego. Tylko parę ludzi na mojej drodze. A tutaj jest nie Golden Gate, ale też most, który wygląda porządnie. Jesteśmy w kolejnym ważnym miejscu i jest to wejście na wycieczki do więzienia Alcatraz. Ja się tam nie wybieram. Mam nadzieję, że jeszcze będę kiedyś w San Francisco, jak będzie to działało normalnie i będę mogła sobie zwiedzić, bo jest to na pewno ciekawe miejsce. Zbliżamy się teraz do miejsca. Jeszcze to nie jest gwóźdź programu, ale jest bardzo wysoko na liście naszych rzeczy do zobaczenia dzisiaj i jest to Pier 39. Pier 39 to są takie sklepy, malutkie kawiarenki, restauracje, inne rzeczy do kupienia. Jest tutaj bardzo klimatycznie, jest taki nadmorski klimat, powiedziałabym, szczególnie bez ludzi. Bardzo mi się to podoba, chyba powtarzam wam co 3 minuty w każdym filmiku, że bardzo lubię, jak nie ma ludzi, więc tak, teraz też to bardzo lubię. Nie ma ludzi, nie ma tłoku, chodzi się spokojnie, swobodnie. Część rzeczy jest zamknięta, hot dogi zamknięte. Tutaj jakieś ładne rzeczy z deserami. Ta część, ten pier wygląda trochę tak jak z bajki. To wszystko wygląda zbyt ładnie, żeby było prawdziwe. Albo może nie jak z bajki, ale z takiego filmu, gdzie mieszkają gdzieś nad wodą, łowią ryby i potem przychodzą do takich małych kawiarenek, coś zjeść, napić się. Właśnie tak to wygląda, ale jest tutaj bardzo ładnie. Oprócz sklepików i restauracji są tutaj też żaglówki i mewa. Cześć, mewo! Nie przestrasz się! Na chwilę wychodzimy z Pier 39, żeby pokazać wam Uwaga, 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 da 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 down, da down, da down, da down, da down. Alcatraz w całej swojej okazałości. Oto i on, Alcatraz. Tak jak wam już mówiłam, ja się tam dzisiaj nie wybieram, bo nie ma to za bardzo sensu. A kolejny gwóźdź programu to Golden Gate. Właśnie tam jest dzisiaj trochę pochmurnie, więc tak ja go widzę dość dobrze, ale myślę, że na kamerze będzie tak sobie. Ale to jest właśnie ten spektakularny i piękny most. I pytanie, które nie daje mi spać po nocach, dlaczego most Golden Gate nazywa się Golden Gate, jeśli jest czerwony? Jeśli macie jakikolwiek pomysł, dlaczego, to dajcie koniecznie znać w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia. Kolejną słodką atrakcją tego miejsca są foki, które odpoczywają sobie na takich, nie wiem jak to się nazywa, platformach. I sami spójrzcie, jakie są słodkie. A teraz jeszcze, póki mam baterię, chcę wam pokazać takie typowe jedzenie, które je się tutaj w San Francisco. I zaraz znajdę jakąś dobrą knajpę, żeby sobie zjeść obiad. Mam już moją zupę. Chodźcie tu i wam pokażę, jak ona wygląda. Oto jest tak zwany chowder. Zupa w środku wygląda tak. Trochę jak nasz żurek wygląda, ale smakuje inaczej. Już widzę, że tu jest mnóstwo gołębi dookoła mnie, które bardzo chętnie zjadłyby moją zupę za mnie. Chowder to jest taka gęsta, biała zupa. W środku są różne warzywa. Jest marchewka, cebula, ziemniaki i clams. Teraz nie mogę sobie przypomnieć, co to jest ten clams, ale to jest taki owoc morza. Pewnie jak już będę ten filmik edytować, to mi się przypomni, co to jest clams, ale to jest z owocami morza. Dobra, próbujemy zupę. Nie mieszczę się w kadrze ja i moja zupa, ale zaraz mi padnie bateria, więc już nie chcę bardziej dziwować. Próbujemy zupę. Przyznam wam szczerze, że nie jest to mój pierwszy raz. Zupa smakuje tak, ma taki delikatny smak.
Jest taka gęsta, ma konsystencję, powiedziałabym, budyniu. Czuć te owoce morza. Czuć cebulę. Te owoce morza smakują tak jak skwarki, wiecie? Ale jest ogólnie spoko. Jest to takie typowe danie tutaj w San Francisco. Zapłaciłam za nią 10 dolarów, więc też nie jakoś bardzo dużo. Do tego wzięłam sobie herbatę, dlatego że jest dość zimno. Jeśli kiedyś będziecie w San Francisco, to zdecydowanie powinniście spróbować tej zupy. Myślę, że nie jest ona dla wszystkich. Ja raczej też nie jadłabym jej tak każdego dnia, ale raz kiedyś można spróbować. Jest ona dość słona, ale smak trochę tak jak zupa krem, bo jest taka właśnie gęsta. Nie wiem od czego. Może oni mieszają to z chlebem? Nie wiem, ale na pewno warto spróbowania. Chowder się nazywa. A ja się już z wami żegnam, bo wiem, że za chwilę i tak padnie mi bateria. Mam nadzieję, że podobała wam się ta część San Francisco, którą pokazałam wam dzisiaj. Postaram się pokazać wam jeszcze więcej, ale przede wszystkim zależy to od pogody. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za wszystkie subskrypcje. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia niedługo. Pa!